Święta, święta i po świętach, a tymczasem w europejskim futbolu dzieje się bardzo dużo, a chyba najgłośniejszą sprawą w tym okresie międzyświątecznym było odejście Rafy Beniteza z Interu Mediolan i przyjście ikony AC Milanu, czyli Leonardo. Z jednej strony trochę mi żal jest Rafy Beniteza, bo uważam, że to jest wielki trener i nie do końca z własnej winy poniósł klęskę w Interze, ale też przyznajmy, że ten cały rok był w jego wykonaniu fatalny. Najpierw takie kiepskie rozstanie z Liverpoolem. Przecież Liverpool na wiosnę pod wodzą Beniteza wygrał zaledwie 8 z 18 spotkań ligowych i wypadł z tej wielkiej, tradycyjnej wielkiej czwórki, ustąpił miejsca Tottenhamowi. No i nie zanosi się, żeby prędko miał do niej wrócić. A w Interze to zaledwie 6 zwycięstw na 15 spotkań i choć z jednej strony Benitez miał sporo racji na tej konferencji prasowej, waląc pięścią w stół, opowiadając, że czuje się oszukany w Interze przez właściciela Massimo Morattiego, że nie spełniono obietnic, że nie wzmocniono drużyny, że drużyna jest wypalona fizycznie, mnóstwo kontuzji i emocjonalnie po odejściu kogoś takiego jak Jose Mourinho. Właśnie, bo ja uważam, że to jest wina tego syndromu Mourinho, który zawsze odchodząc z każdego klubu zostawia po sobie spaloną ziemię, osiąga te wielkie sukcesy, no, wyciskając piłkarzy jak cytrynę. Tak było w Porto i Chelsea, które długo nie mogły się pozbierać po jego odejściu i zmieniały przecież seryjnie trenerów. Właściwie do dzisiaj się nie pozbierały i tak jest też prawdopodobnie z Interem. No, piłkarze, którzy osiągnęli wszystko, są nasyceni i Rafie Benitezowi nie udało się ich zmotywować. To go właśnie najbardziej w tym wszystkim obciąża. Czy będzie potrafił to Leonardo? Pamiętajmy, że kiedy Mourinho odchodził do Realu Madryt, odchodził w zgodzie, zostawiał Inter we łzach przecież i własnych, i takich piłkarzy jak Marco Materazzi, to prezesowi Massimo Morattiemu polecał właśnie Leonardo. I zastanawiam się, dlaczego, jako swojego idealnego następcę. Przecież Leonardo ma minimalne doświadczenie trenerskie. On raczej jest znany jako taki no, świetny fachowiec, scout, wynajdywacz talentów. To przecież on sprowadził Kakę do Milanu zaledwie za 8,5 miliona euro, a potem Alessandro Pate czy Thiago Silva, już nie ta półka, ale też wybitny, świetny zawodnik. Natomiast jako trener minimalne miał doświadczenie, no i odszedł zaledwie po sezonie z Milanu.
Berlusconi zwolnił go, bo ten opierał mu się, nie dał przeforsować, narzucić sobie gry dwoma napastnikami, jak chciał Berlusconi, co dobrze o nim świadczy, że nie dał sobą manipulować. Ale być może jego największym atutem, i właśnie o to chodziło Mourinho, to więzy, jakie potrafi stworzyć emocjonalne z piłkarzami. Pamiętam mnóstwo takich obrazków, kiedy po golach Milanu piłkarze lecieli, wpadali mu w ramiona, natomiast ani jednego takiego obrazka nie potrafię sobie przypomnieć z udziałem Rafy Beniteza. Może właśnie Mourinho uznał, że ci tak wypaleni zawodnicy, właśnie dla nich najlepszy będzie ten potrafiący przytulić do piersi, przywrócić motywację komuś takiemu jak na przykład Ronaldinho w swoim czasie. Może właśnie na tym polega ten fenomen Leonardo. No bo zobaczymy, za mało wiemy o jego jakichś takich zdolnościach taktycznych. Ale zobaczymy. Na razie wszyscy szykują się na transfery, jakich dokona, bo wiadomo, że o to miał największe pretensje Benitez, że po tym sukcesie nikt nie wzmocnił drużyny. No i ja bym tu obstawiał wątek brazylijski, no bo najlepszym fachowcem od wynajdywania brazylijskich talentów jest Leonardo i kto wie, czy pierwszym, a jeżeli nie pierwszym, to największym jego transferem będzie sprowadzenie do Mediolanu z powrotem Kaki, bo obaj panowie są przyjaciółmi, wiąże ich silna więź niezniszczalna, jak pisze włoska prasa, i myślę, że jeżeli komuś by się udało namówić Kakę na powrót, to właśnie Leonardo, byłby to powrót na tarczy, no i do klubu arcyrywala, ale już nie takie powroty, samo to, że Leonardo jest pierwszym trenerem, który przechodzi z jednego klubu do drugiego, ma swoją wagę, więc myślę, że po prostu pojawiłoby się parę haseł znowu w mediach i na trybunach zdrajca, zdrajca, ale Kaka dałby się namówić i to będzie wielki pierwszy transfer, a kolejny, no możemy spekulować, może Christian Bale na lewą stronę, który tak ośmieszył piłkarzy Interu jesienią w Lidze Mistrzów, strzelając te trzy swoje bramki. Ja przede wszystkim obstawiam transfer Kaki, no i czekam na to, co pokaże już w pierwszych kolejkach pracy Leonardo, czy odmieni Inter Mediolan.